Witajcie w kolejnym odcinku Powagowanych. Nie tak dawno na naszym kanale pokazywaliśmy Wam, w jaki sposób pozbyć się przedniego zderzaka z Audi A4 B6. Dzisiaj przyszła kolej na Skodę Octavię 1 Wojtka i w tym odcinku pokażemy Wam, w jaki sposób zdemontować przedni zderzak.
W pierwszej kolejności, żeby zdemontować przedni zderzak w mojej Skodzie, odkręcamy te trzy śrubki. Torx, jeśli się nie mylę, T25 i jedna śrubka, przynajmniej w moim wypadku, na klucz ósemkę. Jedna śrubka, druga śrubka i klucz ósemka. Następnie przechodzimy do nadkola. Do odkręcenia mamy nadkole od zderzaka. Zaraz zresztą zobaczycie. Tu mamy, w moim przypadku, mamy też wszędzie torksy. Jeśli dla kogoś jest tu za mało miejsca, można albo skręcić kołami, albo koła wręcz zdjąć. Jeśli tylko to będzie dla kogoś wygodniejsze, to dlaczego nie? Jedna śrubka poszła, druga śrubka. Także cztery śruby po rantach zderzaka. Przypomnę, Torx T25. Nadkole odkręcone z drugiej strony. W tym przypadku był potrzebny Torx T20, T25, do tego jeszcze kluczyk ósemkę, także na pewno ktoś tu przed nami już był. Co następne? Odginamy tą listwę maskującą. Ona jest po prostu na zaczepach, kawałeczek do przodu delikatnie i ukazują nam się dwie śrubki na klucz dziesiątkę. Odkręcamy. Po odkręceniu dwóch takich śrubek widzimy, że zderzak już jest prawie że swobodny. Idziemy na drugą stronę.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain.
mocowania. Dlatego też tego u mnie nie trzeba było odkręcać w Waszym przypadku, jeśli nikogo tam nie było albo jeśli ktoś się przyłożył do pracy, no to wszystko może być na swoim miejscu. Tutaj też również możecie zobaczyć, w którym miejscu było mocowanie nadkola do zderzaka. Z drugiej strony dokładnie tak samo. Jeśli chodzi o ten odcinek, myślę, że to tyle. Wszystko składamy w odwrotnej kolejności, tych śrubek nie ma dużo. Robota jest naprawdę bardzo prosta i przyjemna, no i zajmuje dosłownie chwilę czasu.
Jak sami widzieliście, sprawa nie jest skomplikowana, jest to dosyć prosta operacja, a często się przydaje na potrzeby chociażby czy grzebania przy chłodnicy, przy montażu FMI-ka, czy przy wyciąganiu SMI-ka. My jak zwykle bierzemy się za kręcenie kolejnych materiałów dla Was, a Wy pamiętajcie o wspieraniu naszego kanału. Trzymajcie się, cześć!